Dzień dobry! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną częścią moich 10 ulubieńców i tym razem jest to już część ostatnia poświęcona rzeźbie. W ramach tego mini cyklu pojawi się jeszcze odcinek o dziełach, których nie lubię, ale no trudno go nazwać moimi ulubieńcami, tak więc już nie przedłużając, zapraszam Was na podróż po rzeźbie przez wieki i to taki, która wywołuje we mnie największe emocje. I od razu też zaznaczę, że w paru momentach miałam problem z tym, że lubię całą twórczość artysty, a niekoniecznie jakieś jego poszczególne dzieło, więc często te pojedyncze dzieła są wyborem troszeczkę z przypadku, dlatego żeby nie powiedzieć, że lubię całą twórczość jakiegoś tam artysty, ale to w trakcie filmu będę Wam zaznaczać, że to właśnie tutaj o to chodzi. Także przechodzimy do miejsca 10, na którym znajduje się Calder i jego mobile. Absolutnie uwielbiam połączenie mondrianowskich kolorów z tą kalderowską formą, z całym ruchem, z tym, że te rzeźby najlepiej działają w dużych przestrzeniach, gdzie mogą na nie działać czynniki zewnętrzne, gdzie one się ruszają i wyglądają fantastycznie. To jest zdecydowanie to, co lubię, zaczerpnięcie z różnych koncepcji, które były już wcześniej w sztuce i stworzenie z tego wszystkiego czegoś zupełnie nowego. Uważam, że Calderowi wyszło to rewelacyjnie i dlatego mnie nieustannie zachwyca. Miejsce 9, czyli Nike z Samotraki. Dla mnie ta rzeźba jest takim troszeczkę symbolem w ogóle sztuki greckiej, która jest dla mnie po prostu tak estetycznie przepiękna. Dlatego nie mogłabym nie umieścić tutaj niczego ze sztuki starożytnej i z tego wszystkiego wybrałam Nikę z Samotraki, ponieważ przedstawia ona mój ulubiony okres w tej sztuce, czyli okres hellenistyczny, gdzie wszystko jest jak najbardziej w ruchu. Ja we wszystkich dziedzinach bardzo lubię dynamizm, więc także tutaj nie mogłam wybrać statycznej, klasycznej, greckiej rzeźby, tylko musiało to być coś z rzeźby hellenistycznej, a jednocześnie nie jestem fanką wielkich kompozycji, jak chociażby grupa byka farnezyjskiego. Dlatego postawiłam tutaj na Nikę z Samotraki, która jest przepiękna, jest szczerze mówiąc dosyć trudno znaleźć mi tutaj jakieś konkretne cechy, które sprawiają, że lubię akurat tę rzeźbę ze wszystkich innych. Po prostu uważam, że całościowo ona mi gdzieś tam w środku klika, a oprócz tego jest fantastycznym symbolem rzeźby hellenistycznej, więc z tego powodu umieściłam ją tutaj. Kolejne miejsce należy do Giacomettiego i jego postaci kobiecej. I <laughs> podobnie również tutaj to jest jedynie symbol. Ja jestem ogromną fanką całej twórczości Giacomettiego. Uwielbiam to, co on robi z ludzkimi proporcjami, ale także to, co robi z fakturą tych rzeźb. To, jak on się tym wszystkim bawi, jak to przekształca, deformuje, dekonstruuje, to, że mamy wrażenie, że te rzeźby nam się zaraz połamią. Znaczy oczywiście one nam się nie połamią ze względu na materiał, który jest tutaj użyty, ale jeżeli jakikolwiek człowiek miałby mieć takie proporcje, to on nie byłby w stanie zrobić pół kroku, ani nawet stanąć na spokojnie.
Absolutnie to uwielbiam, bardzo lubię też to, że jego twarze często są zdeformowane właśnie przez tę fakturę, której on używa. Kolejne miejsce należy do Henry'ego Moore'a i jego Króla i Królowej. Dla mnie jest to rzeźba symbol XX wieku. Chociaż jak możecie zauważyć już w poprzednich propozycjach, ja w ogóle lubię rzeźbę XX wieku. Uważam, że jest fantastyczna, ale w tym wszystkim Henry Moore jest dla mnie bardzo wyjątkowy, bardzo lubię jego estetykę i w przeciwieństwie do Giacomettiego lubię te jego gładkie faktury, to, że wszystko się błyszczy. Lubię też to, że te jego rzeźby są całkowicie zaplanowane, że te przestrzały, które my widzimy, one nie są przypadkowe, one są dokładnie częścią rzeźby i taki był zamysł artysty i to, jak bardzo to jest koncepcyjne i konceptualne w pewnym sensie, bardzo mi odpowiada i niezwykłą przyjemność estetyczną mi sprawia patrzenie na jego rzeźby, zwłaszcza na te, które troszeczkę swoją formą już odbiegają od tego, co przedstawiają i czasami trzeba się natrudzić, żeby zobaczyć to, co sugeruje nam tytuł. I ja jestem ogromną fanką w ogóle wszelkiego tego typu zabawy z odbiorcą sztuki, także tutaj Henry Moore całkowicie mnie urzeka. Robimy duży przeskok stylistyczny, bo miejsce kolejne należy do Michała Anioła i jego Dawida. I jak chwilę wcześniej powiedziałam, że nie do końca przepadam za stylistyką statyczną, no tak Michał Anioł i Dawid nieustannie od lat mnie urzeka. Po pierwsze, bo ja bardzo lubię historię Dawida. Zaczęło się to od mojej chorej fascynacji Caravaggiem, ale przez obrazy Caravaggia w ogóle bardzo lubię przedstawienia Dawida. Tym bardziej, że jest to dosyć częsty motyw w sztuce, więc patrzenie na to, jak przez lata on się jest inaczej ukazywany, jest dla mnie niezwykle fascynujące. I Dawid Michała Anioła jest dla mnie pewnym symbolem nie tylko Dawida, nie tylko rzeźby, ale też renesansu, artysty, pewnych ideałów. Uważam, że jest wspaniałe. Absolutnie kocham to, w jaki sposób są oddane rzeźby na dłoniach Dawida, a całości dopełniają jego źrenice. No, jak można się nie zakochać w tych serduszkach? <laughs> Trochę mnie to bawi, ale absolutnie uwielbiam. Na chwilę wracamy do rzeźby XX wieku, ponieważ kolejne miejsce należy do Brancusiego i do jego księżnej X, która księżnej nam ani trochę nie przypomina i wszyscy mamy dosyć jednoznaczne skojarzenia z tą rzeźbą. Ja nie jestem wyjątkiem, Matisse nie był wyjątkiem, w ogóle nikt nie jest wyjątkiem. Także bardzo lubię właśnie tę zabawę, którą tutaj wam już wcześniej powiedziałam, jak artysta w pewien sposób droczy się z widzem i jeżeli wiemy, że u Brancusiego to wynika z jakiegoś dużego uproszczenia, to ta forma, do której on tutaj finalnie doszedł, to jesteśmy w stanie na to patrzeć z zupełnie innej perspektywy niż osoba, która wchodzi do galerii i ma tę rzeźbę i po prostu ma podpis księżnej X, bo wtedy w głowie robi się dosyć duży protest, że to ani trochę nie jest księżna. I bardzo lubię to, że trzeba tutaj poznać trochę więcej historii, żeby w pełni to zrozumieć i też całą kontekstową i to, jaki skandal wywoływała ta rzeźba we wcześniejszych latach. Wszystko to bardzo lubię, a oprócz tego bardzo lubię to uproszczenie formy, że Od portretu doszliśmy do takiej bardzo obłej, organicznej formy. Dla mnie jest to absolutnie fascynujące, jak bardzo artyści widzą rzeczy, których my, jako osoby, które nie są artystami, nie widzimy. Kolejne dzieło, które robi podobną rzecz, jest to małpka stworzona przez Picassa. Picasso do stworzenia tej rzeźby wykorzystał samochodzik swojego syna. I motyw, gdzie Picasso rzeczy codziennego użytku przekształca na dzieła sztuki, dopatrując się w nich właśnie rzeczy, których pozornie byśmy się tam nie dopatrzyli, jest dla mnie absolutnie fascynującą rzeczą. I nie wiem, ile razy w swoim życiu widziałam samochodzik, a nigdy wcześniej przed zobaczeniem tej rzeźby nie wpadłabym na to, że on może być fragmentem zwierzęcia, tak samo jak rowerowe siodełko może być głową byka i wiele innych tego typu przykładów. Po raz kolejny jest to dla mnie przykład tego, że artyści widzą w rzeczach znacznie więcej niż widzę ja jako nieartysta i jest to dla mnie zawsze niezwykle fascynujące odkrywanie tego, co ktoś zobaczył i czego ja bym bez tego kogoś nie zobaczyła. I bardzo się cieszę, że mam możliwość patrzenia na takie rzeczy i odkrywania tego wszystkiego. Jest to dla mnie bardzo fascynujące i nieustannie mnie zaskakuje, jak wiele rzeczy można zobaczyć w teoretycznie prostych rzeczach. Przechodzimy na podium, miejsce trzecie, Porwanie Prozerpiny, stworzone przez Berniniego. Bernini jest w ogóle jednym z moich absolutnie ukochanych rzeźbiarzy. Uwielbiam tą jego całą barokową dynamikę, kocham precyzję szczegółu i to, że Bernini sam nie tworzył tych dzieł, tylko miał do tego cały warsztat, ani trochę mi tego nie psuje, szczerze mówiąc nie do końca mnie to obchodzi. W tyle mojej <laughs> głowy zawsze jest to tylko Bernini, mimo że ja wiem, że nad tymi rzeźbami pracowały dziesiątki osób, to gdzieś to tam spycham w mojej podświadomości i zostaje tylko Bernini. Wydaje mi się, że najsłynniejszą rzeźbą Berniniego jest Apollo i Dafne. I tamtą rzeźbę też absolutnie kocham, uważam, że jest wspaniała. Jednak Porwanie Prozerpiny jest dla mnie lepsze, jeżeli mogę to w ogóle tak wartościować, z jednego względu. Udo Prozerpiny. To, co tam jest zrobione z marmurem, to jak pięknie dłoń mężczyzny wtapia się w tą tkankę. Wiem, że to jest twardy marmur, ale to jak bardzo daje to fakturę skóry, której ktoś dotyka, dla mnie jest po prostu zupełnym majstersztykiem artystycznym i pokazaniem wszystkiego tego, co artysta może robić najlepiej w materiale rzeźbiarskim. Absolutnie uwielbiam i jestem pod ogromnym wrażeniem i za każdym razem zachwyca mnie tak samo, jak nie bardziej. Drugie miejsce należy do Rodina i jego rzeźby The Eternal Idol. Uważam, że jest przewspaniałe.
Moim zdaniem jest to najpiękniejsze pokazanie sensualnej relacji pomiędzy ludźmi w rzeźbie, jaką w ogóle znam. Oczywiście wiadomo jest, w jakim momencie ci ludzie są przedstawieni, a jednocześnie moim zdaniem Rodin nie przekroczył tej granicy. To nie jest wulgarne, to jest bardzo zmysłowe, bardzo erotyczne, sensualne, ale właśnie nie przekracza tej cienkiej granicy, żeby to się robiło niesmaczne. Te postacie są nago, jesteśmy raczej przyzwyczajeni do nagich ludzi w rzeźbie. Z naszej dzisiejszej perspektywy już samo rozebranie postaci sprawia, że myślimy o czymś w kontekście mocno erotycznym. Przynajmniej ja mam takie odczucia, że nagość kojarzy nam się od razu z wyuzdaniem i z wulgarnością. Tutaj absolutnie tak nie jest. Wiemy, że ci ludzie są pokazani w trakcie miłosnego aktu, a jednocześnie jest właśnie zachowana ta cała dyskrecja między nimi. Z jednej strony mamy trochę wrażenie, jakbyśmy ich podglądali, ale oni absolutnie się nami nie przejmują. Uwielbiam mimikę tej kobiety, to jaka ona jest spokojna, jak delikatnie wyciąga dłoń w stronę tego mężczyzny. I jednocześnie gest, który za każdym razem kupuje moje serce, jest to, co ten mężczyzna robi, ponieważ on ją całuje, ale moglibyśmy się spodziewać, że w takim momencie ich relacji on powinien ją całować po biuście, a on tego nie robi, tylko całuje ją w żebra. Wydaje mi się, że gdyby ten mężczyzna całował ją po piersiach, to właśnie robiłoby nam się to troszeczkę wulgarne, a przez to, że on tego nie robi, tylko delikatnie ją gdzieś tam całuje, sprawia, że nie przekraczamy tej granicy i że jest to bardzo dobre w odbiorze. Jest tylko jedna rzecz, która mnie denerwuje w tej rzeźbie, mianowicie to, że ten mężczyzna trzyma ręce za sobą. Naturalnie by było, gdyby on położył je na biodrach tej kobiety, ale on tego nie robi i to jest ta rzecz, która mnie troszeczkę drażni w tej rzeźbie, ale mimo wszystko uważam, że jest wspaniała i bardzo, bardzo ją lubię. Miejsce pierwsze to jest moja absolutnie ukochana rzeźba, ale jednocześnie jest też jednym z najsmutniejszych dzieł sztuki, które znam. Mówię tutaj o matce ze zmarłym dzieckiem stworzonym przez Kate Kollwitz i chodzi mi tutaj o tę wersję, która znajduje się w Nowym Odwachu w Berlinie. To co prawda nie jest rzeźba stricte Kollwitz, tylko to jest kopia wykonana przez innego artystę, ale zakładamy, że mówimy tutaj o Kollwitz. Tutaj pominę historię Nowego Odwachu, którego funkcja na przestrzeni lat zmieniała się od miejsca upamiętniającego przez funkcję propagandową wykorzystywaną przez Hitlera. Naprawdę nie chcę tutaj w to wchodzić i nie chcę tutaj się zagłębiać w dyskusję na temat funkcjonalności tego budynku. Chciałabym także pominąć aspekt, który mówi o tym, że teoretycznie ta budowla była zaplanowana jako pusta w środku, a teraz coś w niej jest, bo nie ma to dla mnie większego znaczenia. Chodzi mi o to, jak bardzo ta rzeźba działa. Jeżeli dołożymy do tego sobie historię Kate Kollwitz, która w wojnie straciła i męża, i syna, więc te wspomnienia wojenne były w niej bardzo mocne. I tutaj mamy rzeźbę przedstawiającą matkę ze zmarłym dzieckiem. I wiemy, że ona powstała już w momencie, gdy syn Kollwitz nie żył. I więc jakby w pewien sposób przekazała ona tu swoje emocje. Oprócz tego ta rzeźba jest zrobiona w konwencji Piety, czyli Matki Boskiej, która trzyma Jezusa po zdjęciu z krzyża. Więc jest w tym wszystkim bardzo dużo symboli. I moment, w którym stykamy się z budowlą, która przez lata pełniła różne funkcje związane z wojskowością i mamy w niej środku rzeźbę przedstawiającą matkę z zabitym dzieckiem i wiemy, że ta rzeźba powstała na bazie osobistych doświadczeń i jeszcze tam jest tak cicho, tam nie ma nic oprócz tej rzeźby, to... Ach, dobra. Rozpłakałam się mówiąc o rzeźbie, to chyba pokazuje, jak bardzo mnie ona rusza i dlaczego jest ona na pierwszym miejscu. Więc jak sobie uzmysłowimy tę rzeźbę, na bazie jakich doświadczeń ona powstała i w jakim kontekście jest umieszczona, no na mnie to absolutnie działa i właśnie wzbudzenie we mnie emocji to jest to, czego ja oczekuję od sztuki. I żadna inna rzeźba nie porusza mnie tak bardzo, jak porusza mnie ta tutaj. I naprawdę nie obchodzą mnie jej walory estetyczne, bo ona rusza we mnie struny wewnętrznie, których nie rusza żadna inna. Więc dlatego, niezależnie od tego, jak bardzo smutna jest cała ta rzeźba i cała historia, która za nią stoi, dla mnie jest ona absolutnie moim ulubieńcem. I tak jak zawsze w komentarzach czekam na waszych ulubieńców. Jestem ogromnie ciekawa, jakie dzieła, jakie struny w was poruszają. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Pa! Przypominam, że możecie łapkować, komentować, subskrybować. To wszystko daje mi ogrom satysfakcji. Bardzo się cieszę, że tu jesteście. Do zobaczenia za tydzień. Pa!